Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj czwartek, dwudziestego czwartego października. Posłuchajcie fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, zginam kolana moje przed Ojcem, od którego bierze nazwę wszelki ród na niebie i na ziemi, aby według bogactwa swej chwały sprawił w was przez Ducha swego wzmocnienie siły wewnętrznego człowieka. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach, abyście w miłości wkorzenieni, ugruntowani, wraz ze wszystkimi świętymi zdołali ogarnąć duchem, czym jest szerokość, długość, wysokość i głębokość, i poznać miłość Chrystusa przewyższającą wszelką wiedzę, abyście napełnieni doszli do całej pełni Bożej. Temu zaś, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy rozumiemy, Jemu chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia wieków wieków. Amen. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca moment, kiedy święty Paweł mówi o Bogu hojnym. O Bogu, który daje z wielkiej obfitości. Warto dzisiaj zgodzić się na to, że Bóg wie kiedy, w jaki sposób, konkretnie wie, co ma nam dać. Nie zawsze to jest po naszemu, nie zawsze to jest tyle, ile my byśmy chcieli. I ten dzisiejszy fragment pyta nas, czy chce Mu zaufać. Który chce ze swojej hojności, ze swojej dobroci dać mi nieskończenie więcej niż rozumiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.